Wyobraź sobie, siedzisz sam na chacie. Rodzina pojechała się opalać, a ty powiedziałeś, że będziesz pracował. Masz czterdzieści lat i nagle ding dong, dzwonek do drzwi, a za oknem leje. Otwierasz drzwi, a tam dwie piękne, młode, mokre dziewczyny proszące o twoją pomoc. Ten, kto nie ma kryzysu wieku średniego, od razu mu się włączy. Brzmi jak początek spełnienia fantazji? No nie, to właściwie początek filmu Kto tam? Z Keanu Reevesem, czyli zapowiedź katastrofy. Keanu Reeves gra Iwana, idealnego męża, idealnego ojca, który popełnia jedną głupią rzecz. A panienki? One nie przyszły po parasol ani na ciepłą herbatkę. Szukają zabawy. Niestety takiej, która może zniszczyć ci życie. Flirt, pokusa, gorączka sobotniej nocy, a potem problem. Panny nie chcą się ulotnić i wciągają cię w grę, gdzie jesteś upokorzoną ofiarą. I na cholerę był ci ten kryzys czterdziestolatka. Iwan związany, a panny zamieniają chatę i jego życie w pył. Kto tam? To film o tym, że mężczyźni za rzadko myślą sercem, a za często czymś innym. Nigdy nie wpuszczaj na chatę nikogo, kto niewinnie wygląda i zjawia się nie wiadomo skąd i nie wiadomo dlaczego. No i pamiętaj, że najgorsze katastrofy mogą się zacząć od zwykłego dzień dobry. Jeśli lubisz thrillery, w których napięcie rośnie jak rachunki za prąd, to ten film jest dla ciebie. Keanu Reeves? Rewelacja, jak zawsze. A jeśli nie lubisz tych galopujących rachunków za prąd i tego wzrastającego ciśnienia w thrillerze, to obejrzyj chociażby jako przestrogę. Nie otwieraj drzwi dwóm mokrym, młodym pannom, bo to się zawsze źle skończy. Ale jak już otwierasz TikToka, to obserwuj mnie po więcej. Zawsze ci podpowiem, co oglądać albo czego nie oglądać, bo gadam o filmach namiętnie.